Siema, siema, tym razem lecimy z Vayną na topie. Dobrze by było wiedzieć, gdzie zaczyna ten Kha'Zix. To jest takie no, najważniejsza kwestia. Jeżeli będziemy wiedzieć, gdzie on zaczyna, to będziemy mogli sobie spokojnie tutaj zdecydować. Chociaż no kurde, z drugiej strony to jest dosyć risky, nie? Żeby robić to proxy. Więc może po prostu spróbujemy grać o, o ten drugi poziom. Spróbujemy troszeczkę, może troszeczkę oberwiemy nawet, a zobaczymy, jak to się skończy, nie? Ważne, żeby jako pierwszym zacząć atakować miniony, a potem zobaczymy, jak to wyjdzie. No i okej, widzimy, że Kha'Zix jest na bocie, więc raczej zaczyna od bota. Mhm. Dobra, czekamy tu. Skoro Kha'Zix zaczyna na bocie, to teoretycznie moglibyśmy iść robić to proxy, ale po co ryzykować, nie? Więc skupmy się po prostu na tym, żeby było dobrze. Okej.
Wybierz własną drogę.
Mhm. No bo dostała trochę od creepów, nie?
Służąc większemu dobru.
Kurwa mać. To jest niesamowite. Okej, nie ma flesza. Musimy zrobić cofkę, no nie ma wyjścia. Zjebaliśmy to, więc musimy teraz cofnąć. Dobra, ona będzie miała flesza w siódmej minucie, tak? Dobrze liczę, dobrze liczę. No stracimy pewno trochę creepów teraz w tym momencie. Więc trzeba, trzeba być po prostu na to gotów i uszanować konsekwencje tego nieudanego czegoś, co próbowałem zrobić. No ale nic straconego. To tylko flash za flesza i tak naprawdę, no za dużo chyba nie straciłem nawet. O nie, za dużo nie straciłem. Także nie ma tego złego, nie?
Miarka przegrała.
No dobra. I teraz slow push. O kurwa.
Ucz się na własnych błędach.
No jest jak jest.
Brzemię
Yeah, it's my bad.
Me dłonie są splamione krwią.
Okej. No dobra, no co mogę zrobić? No kurde. Czemu ten ziomek musi mnie tutaj cisnąć? Zdobyliśmy killa, tak? No i ten wave, kurwa, niefortunnie. Wszystko zostanie do Vayne. Ona to wszystko zbierze, nie? To jest najgorsze. No i nie wiem, gdzie jest Kha'Zix. No ale nie, no muszę iść tutaj, nie wiem, muszę to pchnąć najpierw.
Miecz odzwierciedla serniego.
A, mamy ją.
Udało ci się zabić wroga.
Dobra, i teraz jest git. Teraz możemy cofnąć.
Wybierz własną.
Rozgridowała po mnie, nie? Niestety dla niej zrobiła troszeczkę greedy play, no ale o to chodzi, o to chodzi. Oby tak dalej. I będziemy w domku, nie? Dobra, ona do flasha jeszcze i trochę zostało. W sumie jej flash będzie odnowiony trochę szybciej niż nasz. Więc nad tym musimy się liczyć, tak? Bariera ma chyba podobne C D jak e, podpalenie. Tak jest, identyczne. Więc jej bariera również będzie w tym samym czasie, co moje podpalenie. No i dobra, no co?
Jaka tym razem czeka
Wave idzie w naszą stronę powoli, nie dajemy się teraz ubijać.
Ucz się na własnych błędach. Brzemię przeszłości.
Ale griduje ta Vayne niesamowicie, nie?
Jeszcze nie zatraciłam.
Dobra, no nie zginmy przynajmniej. No i dobra. No musimy odepchnąć ten wave, nie ma wyjścia.
Dokąd teraz?
No jeszcze jeden wave'ik może uda się napchnąć.
Me dłonie są splamione.
Dobra, nie ma flasha. Nie ma flasha, cóż. Kha'Zix też nie ma flasha, nie? Trzeba o tym pamiętać. Ja tutaj sprytnie to frizuję, nie? Dobra, no mamy Warda tutaj. Teraz przynajmniej nasz Viego powinien wiedzieć o tym, że gdzie jest Kha'Zix, tak?
Wybierz własną drogę.
No nie możemy w nią wchodzić od tak o. Okej.
Ucz się na własnych błędach. Nie ma innego wyjścia.
Dobra, no mamy. Kurde, poczekam na tego Sworda. A, to jest chyba trochę greedy, co? Ja pójdźmy. Albo nie, dobra. Już poczekajmy, zdecydowałem. Za dziesięć obrażeń może zmienić wszystko, nie? Zapewne ten plate się, kurde, niestety zniszczył. Mógłbym go wziąć. No ale no widziałem, że Kha'Zix jest w pobliżu, nie? Więc stwierdziłem, że bezpiecznie będzie po prostu cofnąć. Dobra, no dalej na tą Vayne musimy uważać. Trzeba po prostu być świadomym tego.
Koniec serii. Brzemię przeszłości. Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Dobra, no mamy R-kę zaraz. No jeszcze trochę do R-ki, nie? Czy możemy ją dajwować? Chyba nie.
Me dłonie są splamione krwią. Miecz odzwierciedla szermierza. Kara ich nie ominie.
Nie wierzę. To powinna ona być martwa, nie? No dobra. Dobra, cofka, mamy item, mamy item. Kha'Zix może do nas zmierzać już, więc cofnijmy. Dobra, kupmy reda też, znaczy pinka w sensie. Dobra, no jaki jest plan na grę? Ona, no ona, ona ma wszystko, tak? Flesza zaraz będzie miała. Fleszę znowu zużyliśmy w tym samym czasie. No ja nie mam erki, ona ma erkę, więc ja muszę się wstrzymać z walką do tego czasu. To jest po prostu niebezpieczne, nie? Walka z nią. No i dobra, i frizujemy sobie. Zmuszamy ją do tego, żeby podeszła. Przecież nie wiem, czy nie powinien tak pchać po prostu. No może nie. I tak tu się nic nie dzieje w tym momencie.
Jeszcze nie zatraciłam ducha. Przeciwnik pokonany. Tyle niepotrzebnych Dwa śmierci. Trupy.
O kurwa. Dobra, mam drewniane ręce. Jednak drewniane ręce są drewniane po prostu. Dałem jej killa, który był warty ile? Zaraz się dowiemy. Gdzie to jest? Czemu nie ma shutdowna pokazanego? Nie wiem, ile byłem warty. No nie chcę, nie chcę pokazać z jakiegoś powodu gierka. No ale pewno nie było to korzystne dla nas. Teraz ona być, może być blisko tego swojego itemka, nie? Nawet. To było po prostu greedy. Znaczy, greedy. Zwyczajnie w świecie źle to rozegrałem. Zużyłem flesza. Ona chyba też zużyła flesza, ale to no nie jest istotne. Nie trafiłem jej R-ką. Gdyby tam to zostało lepiej ograne, to by było w porządku prawdopodobnie.
Miecz odzwierciedla szermierza.
No dobra. Gdybym miał R-kę, rzucam tą grę po prostu, rzucam ją. W taki sposób właśnie rzuca się gierkę. Byliśmy do przodu, nie? I to grubo. Teraz co? Vayne już ma ten sam poziom co my i tracimy kurwa kolejny wave.
Koniec czego gadania.
Ja pierdolę. F F. Dobra. Możemy to poddać chyba. Byłem dwa poziomy nad nią, nie? Nie chcę nic mówić. No ale taka jest prawda. Byłem dwa poziomy nad nią, a teraz jesteśmy w dupie. Nic nie mogę zrobić w tym momencie. No kurwa, jeszcze Kate zabrała mi linię z jakiegoś powodu. No, no pchamy tego mida, skoro karma jest na bocie.
Dobra, no ja muszę cofnąć. Będziemy pchać topa po prostu. No pchamy tutaj topa, no co mam, co mogę innego zrobić?
Zniszczono twoją wieżę.
No moja drużyna musi tam wytrzymać jakoś. No bierzemy to. dwieście pięćdziesiąt golda nam brakuje, nie?
Me dłonie są splamione krwią.
No dobra, widzimy tutaj z jebusów. dwieście golda nam braknie, dwieście. Go back. Muszę kupić ten item, to jest bardzo ważne. W tej grze to jest bardzo ważny item. Oni mają dużo miękkich targetów. No z tym itemem będzie po prostu dużo łatwiej ich wykończyć, nie? My wzięliśmy tutaj turret na topie, także jest w porządku. Nie wiem, jak będziemy mieli flasha, to może będziemy w stanie wykończyć tą Vayne. No nie wiem. Kurde, nie wiem, czy teraz nie powinienem był zejść w ogóle na bota. Ale chyba nie. No nie wiem, no nie możemy tam walczyć o to. Moim zdaniem to jest... No nie, oni nie robią tam tego w ogóle. Też może teraz już robią. No dobra, coś za coś, nie?
Wybierz własny. Koniec serii. Nie ma innego wyjścia.
No dobra, prawie mieliśmy.
Przeciwnik pokonany.
No okej.
Ucz się na własnych błędach.
Dobra, no co, co możemy cofnąć, czy co my musimy tu zrobić w ogóle? Dobra, cofamy, widzimy tutaj tego Kha'Zixa zasranego, nie? My na razie poprawnie gramy na sajdzie. Robimy wszystko chyba słusznie. Przynajmniej z tego, co mi się wydaje. Dobra, no pchamy dalej, nie? Pchamy dalej. No nasza A D C robi robotę, to trzeba przyznać. Też ja, mi się wydaje, że ja też tutaj całkiem sporo robię.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Idziemy, idziemy, idziemy.
Wybierz własny Kara ich nie ominie.
Mamy go. Petarda. No dobra. Jest kicior majonez, naprawdę. Jest spoko, nie? Dobra, e, co dalej, co dalej? Nie wiem, tą Vayne, z Vayne nie mam szans. Bez Erki nie mam z nią szans. Nie ma co tutaj nawet próbować. Ale dobra.
Nie zatraciłam.
I tak nie ma co się cofać w tym momencie, nie? Dobra.
Że przeszłości.
<laughs> Co oni pierdolą? No dobra. Oni są nienormalni. Widzicie, i to jest klasyka po prostu. To jest klasyka Lola.
Są
Jak wam zaczyna nie iść, to wtedy obwiniacie każdego swojego towarzysza. A czy to w jakiś sposób im pomaga? No nie sądzę. Ale dobra, my musimy się skupić, bo jak ja z tym będę gadał, to wiecie, to się może różnie skończyć, nie? No ważne chociaż, żeby ten exp, no bo nawet klipy udało mi się złapać. Tutaj trochę ryzykowne to jest wejście, nie będę wchodził. Czuję, że oni tutaj gdzieś mogą być. Nie wchodzimy tam. Tutaj też ktoś może być.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
No dobra, mamy to. Mamy tą Samirę i jest git. Dajcie mi najpierw pchnąć to. Idę do was, no dajcie mi podejść. No i petarda. I po co potrzebowaliście mojej pomocy? Do czego? Ja straciłem teraz w tym momencie wave. A możemy kupić item? Możemy. Cofnijmy więc. Wiecie co? Kupmy po prostu obrażenia i tyle. E, teraz pytanie. Czy ja powinienem iść na topa, czy na jakąś inną linię? Ale pójdę na bota. Znaczy na topa, znaczy się, co ja mówię. Jeżeli po raz kolejny uda nam się wyeliminować Samirę, to będzie spoko. Tylko w sumie powinniśmy poczekać na resztę drużyny, aż oni zaczną też pchać na linii.
Nie zatraciłam.
No widzimy, że Vayne jest na bocie, więc pchamy tego topa. No dobra, i pchamy dalej, nie? No co? Nasz mid lane tutaj ciśnie ostro.
Mego są zawsze bez wahania. Koniec tego gadania.
Ajajaj, no dobra. To było zjebane. Przynajmniej wykończyłem tą karmę, tak? O, wow. Dobra, moja drużyna ma smoka, to nie musimy im pomagać. Idziemy na topa. Pchamy dalej topa. Musimy to odepchnąć. Okej. Mhm.
Ucz się na własnych błędach. Kara ich nie ominie.
Ci się zabić wroga. Zawsze bez wahania. Przeciwnik pokonany. Seryjny zabójca.
Dobra, mamy to. G G. Viego tutaj próbował na mnie naciskać na samym początku gry, że to była moja wina, że on padł w swojej dżungli. No może troszeczkę tak było, ale no... Co mogę wam powiedzieć? Tutaj daję honory Caitlyn i Yuumi, bo oni grali po prostu, tak? Po prostu grali. A my mamy platynę jeden, więc jest spoko. Więc idziemy sobie dalej. Niedługo Emerald i powinno być już gitaśnie. Dziękuję wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnej gierce. Siema!